Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA20 Road to Glory. Dziś, no ponieważ Junior cały czas ma rękę w gipsie i nie czuje się na siłach, jeżeli chodzi o FUT Champions, wykorzystaliśmy jedyny pozostały nam żetonik i rozegraliśmy sobie draft online. No, podobno lecą ikony w jakichś oszałamiających liczbach, no ale jak widzicie tutaj w lekko przyspieszonym wyborze u nas jakoś nie było zbyt różowo, jeżeli chodzi o ikony. No zresztą ten draft sam w sobie nie powalał możliwościami wyboru. No tak czy inaczej Junior coś tam z tego sobie powybierał. Jakiś tam w miarę przyzwoity składzik. No jak widzicie z Zidanem, ale jak się później okazało, Zidane wcale nie był takim super wyborem. No i 189 ocena, a to nasz pierwszy rywal. No i jak widać u niego wybory były nieco lepsze, przynajmniej jeśli chodzi o liczbę ikon. No, dostał też Trenta w wersji Toty. No i zobaczcie, pierwsza akcja naszego rywala, rzut rożny, Crespo i jest 1-0. Niedługo później kolejny rzut rożny, Crespo i przegrywamy 2-0. No cóż, no, Junior się nie załamał specjalnie, no ale zajęło mu trochę czasu strzelenie pierwszego gola. Tutaj podanie do Bernarda bardzo ładne, no i Bernard strzela na 2-1 dla naszego rywala. No, zawsze jest to już o jednego gola do odrobienia mniej, no ale to troszkę słabo, żeby w drafcie musiała nas ratować karta, której nie używamy już nawet w naszym podstawowym składzie. No a tutaj już druga połowa, Messi do Mbappe wprowadzonego po przerwie i piłka spada pod nogi Argentyńczyka, tym razem trochę szczęścia po naszej stronie. No i Messi doprowadza do wyrównania. Mamy 2-2. No tylko czy uda się wygrać ten mecz pierwszej rundy. No koniec końców Mbappe znalazł się w dogodnej sytuacji w 80. minucie. No i mamy 3-2. Nasz rywal będzie musiał się troszkę odkryć. Ładne uderzenie Francuza.
I mamy prowadzenie. No a co najważniejsze, będziemy mogli teraz nieco łatwiej przedostawać się przez zasieki obronne naszego rywala. Mbappe nie tylko strzelił, ale jak widzicie, chwilę później odebrał piłkę. Hudson Odoi, tutaj podanie do Messiego, niezdecydowanie Ferdinanda, naszego rywala, podanie do Mbappe i mamy 4-2. No a przeciwnik chyba będzie rezygnował. No, ciężko mu się dziwić. Prowadził 2-0, a później bramki strzelał już tylko Junior. No i kolejny przeciwnik. No u niego też troszkę więcej wypadło ikon. No ale najbardziej nas przeraża ten Ter Stegen na bramce. No i zobaczcie, 11 minuta, pierwsza akcja naszego przeciwnika, oczywiście kontra. No tutaj nasz De Gea sobie wyszedł na spacer. No i mamy 1-0. W 28 minucie Messi, wprowadzony szybciej tym razem na boisko, doprowadził do wyrównania. No ale już druga akcja naszego rywala, Rodrigo do Mbappe. No i mamy 2-1. Super, super, też się cieszymy. No fajnie się tak gra, jak nam nie wychodzi prawie nic, a rywal co nie strzeli, to wpada do bramki. No ale na szczęście w 40 minucie Rodrigo ładnie wyszedł na pozycję, no i udało mu się o dziwo pokonać Ter Stegena. No świetnie, świetnie. W 47 minucie Mbappe w słupek. No popatrzcie, co tu się działo. Zidane to jakaś jest fatalna karta, nie potrafi sam na sam strzelić. Tu Mbappe po krótkim miał strzelać. No, jak widzicie, przeciwko Ter Stegenowi rywali się gola już strzelić nie dało. Natomiast zobaczcie tę akcję. Kryty przez czterech prawie tam. Messi bez żadnego problemu. Po prostu trzeba nacisnąć, strzelić i jest gol. No i tak się skończyło to spotkanie. Zobaczcie na statystyki. 8 strzałów celnych naszych, 4 strzały celne przeciwnika i to były wszystkie jego strzały. Wygrana zasłużona 3-2. Przejdźmy do nagród. No więcej chyba drafty grać nie będziemy, bo to jest bez sensu. No tym bardziej zobaczcie, jakie piękne nagrody dostaliśmy. No, otwórzmy sobie tę srebrną paczkę zawodników.
No tutaj nie liczymy na cuda, chociaż są ludzie, którzy trafiają z takich paczek ikony. No mamy Luperto z Napoli, super. Złota paczka. No jeżeli tu nie będzie jakiegoś stylu gry cień albo myśliwy, to raczej... O, po co podpisywać, jak jest flaga? No ale zobaczmy, może będzie coś w środku ciekawego, jakiś właśnie cień, myśliwy. No ale nie będzie, będzie filar, który nie jest nic warty, a więc no, ta paczka bezwartościowa zupełnie. No i złota paczka premium na koniec, może tutaj cokolwiek wartego więcej niż 600 końców. No, zawodnik, jak widzicie, fenomenalny, warty ze 400 może w porywach. No, zobaczymy, co w środku. No, a w środku kompletnie nic. No cóż, postanowiliśmy dać grze jeszcze jedną szansę i zrobiliśmy ważne mecze. No w paczkach są ci zawodnicy Winter Refresh. No ze dwóch, trzech fajnych tam Ibrahimovic, Fernandes. Zobaczymy. Pierwszy segment United Chelsea. No i tutaj w większości wykorzystaliśmy niewymiennych zawodników z Premier League, jakiegoś tam Harry'ego z United, Abrahama z Chelsea. Przepalamy, złota paczka zawodników premium. Otworzymy tradycyjnie wszystko na koniec. Walencja, Atletico Madryt. No i tutaj wymagany był jeden gracz z któregokolwiek z tych klubów. No wykorzystaliśmy sobie tutaj, widzicie, trzech piłkarzy z La Liga, a reszta jacyś tam Argentyńczycy. Jak chcecie, to sobie możecie spauzować, przeanalizować, jak to robiliśmy. Tutaj hit Ligi Tureckiej. No i jak widzicie, wykorzystaliśmy całego jednego gracza z Ligi Tureckiej, a reszta jacyś tam trochę z Ligi Włoskiej, trochę z drugiej Ligi Włoskiej. Duża złota paczka premium za to. No a na koniec absolutny hit Ligi Duńskiej. No tutaj to już po taniości raczej, więc jak widzicie, jacyś tam Brazylijczycy, a do tego trochę grajków z Ligi Duńskiej. Zgłaszamy. To wszystko mieliśmy w klubie, nie trzeba było wydać ani końca, więc powiedzmy sobie te paczki za ważne mecze, łącznie z tą za całość paczkę rzadkich piłkarzy Elektrum, no to takie gratisowe.
No, tylko czy coś z nich wypadnie. Na początek duża złota paczka premium. No nie mamy ostatnio szczęścia, nawet ekrany już zapomnieliśmy, jak wyglądają. No i sobie nie przypomnimy, jak wyglądają, bo na początek Korona z FC Porto. Fantastyczna karta. No może w tej paczce akurat bardziej liczymy na style gry, czy no, zawodnicy to wyjątkowo marni, style gry również. No w zasadzie nic kompletnie ciekawego. No nic, może lepiej będzie w paczce piłkarzy Elektrum. Tylko no, ekranów też nie ma, a więc raczej dobrze nie będzie. Kogo trafimy? Bufala. To reszty nawet nie ma co oglądać. Przenosimy się do złotej paczki zawodników premium. No i czy tu będą ekrany? No ekranów nie będzie. Szczęście mamy zezowate nadal. Juan Mata. No świetnie, świetnie. No to jedziemy z przedostatnią paczką, w której też nie będzie ekranów i też pewnie trafimy jakiegoś cudownego grajka. Raman. No nie, jak 76 jest na okładce, to reszty nawet nie ma co otwierać. No i ostatnia szansa, ale jak widzicie też bez ekranów. Co za asa wylosowaliśmy? Miliwojewicz. No nie, no to po prostu są jakieś żarty, co się ostatnio dzieje. No zobaczmy. Jak widzicie, gra ewidentnie daje nam do zrozumienia, żebyśmy sobie dali spokój, przynajmniej na jakiś czas. I chyba tak też uczynimy, bo po prostu ani gameplay, ani trafy w paczkach nie zachęcają do zabawy. No a mamy tu jeszcze poziom 22 wbity. No i tu wybierzemy sobie Tifo spośród trzech smoki, kostki, nie, graffiti nie. Jako wielbiciele piesków weźmiemy sobie psią ekipę. I to jest nasz najlepszy traf od dłuższego czasu, a my sobie pewnie na jakiś czas przygodę z Fifą darujemy. Trzymajcie się, na razie.